Cześć, zapraszam Was dzisiaj na rozwiązywanie pytań specjalistycznych na kategorię B. Będą to takie aspekty techniczno-mechaniczne związane z kierowaniem pojazdu. Pytanie rozwiązuję w aplikacji Ltesty, testy na prawo jazdy, którą otrzymujecie w pakiecie po zakupie dostępu na naszej stronie ltesty.pl. Oczywiście jest też dla Was zniżka. Informacje o zniżce macie jak zwykle w opisie do filmu. Dobra, a my już zaczynamy rozwiązywanie tych pytań. Co należy zrobić po stwierdzeniu niewłaściwego ciśnienia oleju silnikowego? A. Uzupełnić braki dowolnym olejem. B. Sprawdzić poziom oleju i ewentualnie uzupełnić braki. C. Zawsze włączyć światło awaryjne. Należy oczywiście uzupełnić ten olej, a ponieważ nie możemy robić tego dowolnym olejem, to prawidłowa odpowiedź w takim wypadku będzie B, czyli sprawdzić poziom oleju i ewentualnie uzupełnić braki. Jaką awarię sygnalizuje szybko migający kierunkowskaz? A. Słaby akumulator. B. Zwarcie w przewodach wysokiego napięcia. C. Przepaloną żarówkę kierunkowskazu. No, on sygnalizuje przepaloną żarówkę kierunkowskazu, czyli odpowiedź C. Jakie mogą być skutki nieszczelności układu wydechowego w pojeździe samochodowym? A. Zwiększenie pojemności silnika. B. Zwiększenie poziomu emisji hałasu przez układ wydechowy pojazdu. C. Zwiększenie spalania oleju silnikowego. Nieszczelności układu wydechowego to zwiększenie poziomu emisji hałasu przez układ wydechowy pojazdu, czyli odpowiedź B. Które z wymienionych działań należy podjąć, gdy w czasie jazdy zaświeci się na czerwono lampka kontrolna układu hamulcowego? A. Zmniejszyć prędkość i czekać, aż lampka zgaśnie. B. Zatrzymać pojazd i sprawdzić poziom płynu hamulcowego. C. Kontynuować jazdę i zgłosić ten stan przy najbliższych badaniach okresowych pojazdu. Lampka czerwona zawsze nas tutaj obliguje do zatrzymania samochodu i sprawdzenia, co się dzieje, bo to już jest takie ostrzeżenie, że coś jest nie tak i w tym wypadku powinniśmy zatrzymać pojazd i sprawdzić poziom płynu hamulcowego, czyli odpowiedź B. W którym z wymienionych przypadków używanie samochodu osobowego nie zagraża bezpieczeństwu ruchu drogowego? A. Nadmierne zużyte klocki lub tarcze hamulcowe. B. Uszkodzone przednie amortyzatory. C. Krótkotrwałe użycie koła dojazdowego, gdy jedna z opon uległa uszkodzeniu. No, nie zagraża bezpieczeństwu ruchu drogowego użycie tego koła dojazdowego, czyli odpowiedź C. O czym ostrzega świecąca się na czerwono w czasie jazdy samochodem osobowym lampka kontrolna z symbolem akumulatora? A. O uszkodzeniu akumulatora. B. O całkowitym rozładowaniu się akumulatora. C. O nieprawidłowo działającym ładowaniu akumulatora. Świadczy ona o nieprawidłowo działającym ładowaniu, czyli odpowiedź C. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych informuje o włączonych światłach drogowych? A, B czy C? Światła drogowe jest to ta lampka niebieska, czyli B. Jaki może być objaw pęknięcia przewodu hamulcowego w samochodzie osobowym? A. Wzrost siły hamującej przy jednostajnym naciskaniu na pedał hamulca. B. Niewielki lub brak oporu pedału hamulca przy jego wciskaniu. C. Bardzo duży opór pedału hamulca przy jego wciskaniu.
Jeżeli pęknie ten przewód hamulcowy, to będziemy czuli niewielki lub brak oporu pedału hamulca przy jego wciskaniu, czyli odpowiedź B. Która z wymienionych awarii uniemożliwia używanie samochodu osobowego w ruchu drogowym? A. Niedziałające czujniki parkowania. B. Niedziałająca klimatyzacja. C. Niedziałające światła hamowania stop. No, najważniejsze tutaj w ruchu drogowym są te światła stop, więc odpowiedź prawidłowa to C. Czym może być spowodowany nadmierny luz, ruch jałowy koła kierownicy samochodu? A. Zużyciem przegubów końcówek drążków kierowniczych. B. Zużyciem opon. C. Niewyważeniem kół kierowanych. No, jeżeli chodzi o kierownicę, to będzie to zużycie przegubów drążków kierowniczych, czyli odpowiedź A. Jakie mogą być konsekwencje użytkowania opon z nadmiernie zużytym bieżnikiem podczas hamowania na mokrej nawierzchni? A. Wzrost siły tarcia. B. Skrócenie drogi hamowania. C. Zmniejszenie siły tarcia i wydłużenie drogi hamowania. Wpłynie to na wydłużenie drogi hamowania, czyli zmniejszenie siły tarcia i będzie to odpowiedź C. Jaki jest cel stosowania układu ASR w samochodzie osobowym? A. Przeciwdziałanie poślizgowi podczas hamowania silnikiem. B. Zapobieganie blokowaniu kół hamowanych. C. Przeciwdziałanie poślizgowi kół podczas ruszania. ASR tutaj jest pomocny przy przeciwdziałaniu poślizgowi kół podczas ruszania, czyli odpowiedź C. Która z wymienionych usterek uniemożliwia bezpieczne używanie samochodu w ruchu drogowym? A. Zanieczyszczony wkład filtra powietrza. B. Przegrzewające się elektrody świec zapłonowych. C. Przepalona żarówka tylnego lewego kierunkowskazu. Uniemożliwia bezpieczne używanie samochodu w ruchu drogowym przepalona żarówka tylnego lewego kierunkowskazu, czyli odpowiedź C. Jaki może być skutek zużycia amortyzatorów kół kierowanych? A. Zwiększenie przyczepności kół do jezdni. B. Zmniejszenie przyczepności kół i sterowności pojazdu. C. Zwiększenie skuteczności hamowania. Będzie to zmniejszenie przyczepności kół i sterowności pojazdu, czyli odpowiedź B. Która z wymienionych czynności może zwiększyć bezpieczeństwo podczas jazdy po zaśnieżonej drodze? A. Hamowanie wyłącznie przy użyciu hamulca ręcznego. B. Stosowanie opon zimowych. C. Zdecydowane przyspieszanie. No, będzie to oczywiście stosowanie opon zimowych, czyli odpowiedź B. Czy w każdym reflektorze samochodu osobowego wolno Ci zamiast żarówki halogenowej wykorzystywać lampę ksenonową? A. Tak w sytuacjach awaryjnych. B. Nie, ponieważ może to doprowadzić do oślepienia innych kierujących. C. Tak, jeżeli trzonek źródła światła pasuje do oprawki w reflektorze. Nie, nie wolno nam tak stosować takich żarówek, czyli odpowiedź B będzie odpowiedzią prawidłową. Który z wymienionych skutków może zostać wywołany przez kontynuowanie jazdy przy świecącej się na czerwonej lampce kontrolnej ciśnienia oleju silnikowego? A. Poważne uszkodzenie silnika. B. Uszkodzenie hamulców. C. Uszkodzenie mechanizmów przeniesienia napędu. No, przy tej lampce to może być naprawdę poważne uszkodzenie silnika, czyli odpowiedź A.
Jaką funkcję spełnia układ przeciwblokujący ABS stosowany w pojazdach? A. Ułatwia zmianę toru jazdy w czasie hamowania. B. W każdych warunkach skraca drogę hamowania. C. Zapobiega zerwaniu przyczepności kół napędowych podczas rozpędzania pojazdu. I on ułatwia zmianę toru jazdy w czasie hamowania, czyli odpowiedź A. Który z wymienionych czynników może być przyczyną ściągania samochodu w lewą stronę? A. Nieprawidłowa zbieżność kół przednich. B. Jednakowe ciśnienie powietrza w kołach pojazdu. C. Usterka modułu elektronicznego hamulca ręcznego. Jeżeli chodzi o ściąganie samochodu w lewą stronę, to będzie to nieprawidłowa zbieżność kół przednich, czyli odpowiedź A. I ostatnie pytanie. Jaki może być skutek niewyważenia kół jezdnych w pojeździe? A. Zblokowanie kół jezdnych. B. Zwiększenie okresu eksploatacji opony. C. Nierównomierne zużycie bieżnika opony. Jeżeli one będą niewyważone odpowiednio, to może być to nierównomierne zużycie bieżnika opony, czyli odpowiedź C. I to już były wszystkie pytania na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za wspólne rozwiązywanie. Zapraszam do naszych mediów społecznościowych. Dziękuję za komentarze, gratuluję tym, którzy zdali. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmie.